Kolaudacja filmu budziła ogromne obawy Polańskiego. Polański naprawdę bardzo się bał tej kolaudacji. Natomiast rzeczywiście Bossak miał na tyle siły, na tyle energii, żeby obronić Polańskiego. Wszelkie jakieś tam wątpliwości zostały w czasie tej kolaudacji rozwiane dzięki interwencji Bossaka i Nóż w wodzie dopuszczono na ekrany. Premiera miała miejsce 9 marca w 1962 roku. I proszę Państwa, film Romana Polańskiego wywołał po premierze naprawdę wiele hałasu. Pisały o nim niemal wszystkie ważniejsze tygodniki kulturalne, wiele dzienników. Natomiast sam Polański stwierdził po latach, że ta projekcja filmowa Noża w wodzie była katastrofą, że właśnie po tym artykule, którego najważniejsze fragmenty Państwu zacytowałam, po tym artykule z ekranu, dziennikarze gotowi byli zniszczyć jego film oraz jego samego jako reżysera. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli prześledzimy sobie lekturę tych najważniejszych recenzji z 1962 roku, na pewno nie stwierdzimy jakiejś zorganizowanej zmowy przeciwko Polańskiemu. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, że nie bardzo wiedziano, jak sobie z tym filmem poradzić. Poza tym był jeszcze jeden problem. Dochodziło do czegoś, co wyglądało na proces łączenia elementów z biografii reżysera z jego dziełem. Na tej podstawie dopiero oceniano ten film. I proszę posłuchać, na przykład Juliusz Kydryński w Życiu Literackim, zanim ocenił film Polańskiego, wymienił w punktach wszystko, co wiedziało się o Polańskim. Że jest młody, że zrobił eksperymentalny, sławny już film Dwaj ludzie z szafą, że udziela aroganckich wywiadów, że jest mężem słynnej Barbary Kwiatkowskiej-Las, poza tym, że niedawno wrócił z Paryża i mówił bardzo krytycznie o francuskiej nowej fali. Chodzi o to, że w ten sposób utrwalano obraz reżysera, w którym jakby plotki, prawda, mieszały się z różnego rodzaju, zwłaszcza ideologicznymi uprzedzeniami, a to wszystko stawało się podstawą do oceny jego debiutanckiego filmu. Poza tym, proszę Państwa, film Polańskiego uznano za napaść na obowiązujące wzory społeczne. Krytykowano bohaterów, krytykowano pokazane w filmie realia. Cały problem filmu, właśnie te obce wpływy rzekomo nowofalowe, obraz młodego pokolenia. I chciałam Państwu zacytować też kilka takich ważniejszych i już sławnych już dziś opinii. Twórcy Noża w wodzie nie mają nam Do powiedzenia nic nowego, nic ciekawego. Film Dwaj ludzie z szafą pamiętam do dziś, o nożu w wodzie zapomnę już jutro, pisał Stanisław Grzelecki w Życiu Warszawy. Nóż w wodzie jest psychologiczną opowieścią filmową o urojonych ludziach, prezentujących nam w ciągu 2 godzin swoje urojone kompleksy. Film niesympatyczny, pozerski i krótko mówiąc bzdurny, pisał Kydryński w Życiu Literackim. Film jest jawnym dowodem przemożnego wpływu pewnych zachodnich artystycznych mód, a Polański pojętnym i utalentowanym uczniem, przepowiadającym bezbłędnie lekcje swych dalekich paryskich mistrzów, pisał inny krytyk w Trybunie Ludu. I jeszcze jedna fragment recenzji. Na sukces Noża w wodzie, tutaj jest takie dopowiedzenie z mojej strony, za granicą, raczej nie liczymy. To jest uwaga Aleksandra Jackiewicza. Natomiast oczywiście przeważały rzeczywiście takie bardzo krytyczne, no niech będzie oceny i opinie na temat tego filmu, ale pojawiło się też kilka takich rzeczywiście recenzji w miarę obiektywnych, w których to recenzenci czy krytycy zastanawiali się nad przesłaniem tego filmu. I między innymi Jan Józef Szczepański pisał: jest to film kompromitujący kabotynizm. Krzysztof Teodor Toeplitz, opowiadający o pozerach z innych formacji pokoleniowych. Roman Zimand, kompromitujący współczesnego mydlarza, mieszczucha, drobnomieszczanina. I zresztą z tego powodu recenzent uznał je za bardzo ideologiczne. Jedną z takich też ciekawszych recenzji, czyli można powiedzieć, że tak wziął w obronę jakby Polańskiego, opublikował w Polityce Zygmunt Kałużyński. Podjął tam próbę takiej psychologicznej oceny postaw bohaterów, którą zakończył wnioskami. Film ilustruje po raz pierwszy w naszym kinie problem pewnego rozpowszechniającego się ostatnio typu postępowania, który stara się nam bezstronnie przedstawić. I na sam koniec dodaje: piękny wiek, który produkuje małego tyrana, małą zdzirę, małego chuligana oraz klimat, w którym się dusimy, mimo wielkiej dawki tlenu. Zresztą taki ten dość znaczący zwrot duszno tu wypowiada właśnie ten młody chłopak w jednej ze scen. Natomiast wszyscy raczej się zgadzali co do formalnej strony filmu. To znaczy, że rzeczywiście to jest film, jeśli chodzi o poetykę, rewelacyjnie zrobiony. Chwalono wszystko. Chwalono zdjęcia, właśnie te wyszukane kąty ujęcia. Chwalono muzykę, rewelacyjną jazzową muzykę Krzysztofa Komedy-Trzcińskiego. Chwalono dramaturgię, taką dwuznacznie prowadzoną narrację. Chwalono też, powiedzmy, no, aktorstwo Leona Niemczyka, natomiast rzeczywiście ogromne cięgi zebrali tutaj przede wszystkim pani Umecka, no i też niezbyt, niezbyt chwalono talent pana Malanowicza. Natomiast najgorsze dopiero miało nadejść. Mianowicie, proszę Państwa, 4 lipca w 1963 roku pierwszy sekretarz PZPR Władysław Gomułka wygłosił podczas 13. plenum KC przemówienie, w którym potępił niektóre zjawiska w kinematografii i wymienił konkretne filmy, konkretne tytuły filmów. Fragment Państwu tego przemówienia chciałabym tutaj zacytować. Na ekranach kin ukazują się dość często polskie filmy o marginesowej tematyce. Mimo pozorów głębi psychologicznej czy filozoficznej, płytkie intelektualnie i poznawczo, wątpliwe lub wręcz osobliwe pod względem ideowo-wychowawczym. Weźmy na przykład filmy wyprodukowane w ostatnich kilku latach, takie jak, i tutaj pada, Nikt nie woła Kazimierza Kutza, Niewinni czarodzieje Andrzeja Wajdy, Nóż w wodzie Romana Polańskiego oraz jeszcze tam kilka innych tytułów. Każdy z tych lub im podobnych filmów rozpatrywany oddzielnie może nawet posiada pewne wartości artystyczne lub warsztatowe, uderza w nich jednak oderwanie od konkretów i warunków społecznej rzeczywistości Polski budującej socjalizm oraz pesymizm w traktowaniu losu człowieka. Mamy więc i u nas kolejne nowe fale w literaturze i w filmie, w muzyce poważnej i rozrywkowej. Nasz Big Beat, naszych gniewnych, dziwnych młodych trampów nie z tej ziemi, przewijających się przez ekrany i stronice niektórych książek. Natomiast problem tego zagadkowego pokolenia, o którym też krytycy tutaj pisali w przypadku filmu Nóż w wodzie, Gomułka podsumował jednym zdaniem. Cała ta gadanina o walce pokoleń ma wsteczny charakter i gdyby jej nie położono kresu, mogłaby jednak wnieść zamęt w umysły młodzieży. I prawda jest taka, że wystąpienie Gomułki tak naprawdę stało się takim rzeczywiście oficjalnym potępieniem tego filmu właśnie za pozory głębi, oderwanie od konkretów, zapatrzenie w obce wzory i bałamucenie młodzieży. I Polański w swoich wspomnieniach pisze, że zrozumiał, że po takim oficjalnym przyjęciu miną długie lata, zanim będzie mógł zrealizować nowy film w Polsce. Wypowiadając to zdanie, jak gdyby on miał na myśli fakt, że okej, będę mógł robić filmy, które są zgodne z pewnymi dyrektywami, które płyną z góry, natomiast nigdy, powiedzmy sobie, albo przez dłuższy czas nie będę mógł zrobić filmu autorskiego, osobistego, prawda? Takiego, który byłby mój, który byłby moją wypowiedzią na jakiś konkretny temat. Stąd też właśnie to potępienie, które przyszło ze strony, potępienie i skrytykowanie tego filmu zadecydowało o tym, że podjął decyzję o wyjeździe poza granice Polski.